Ej, zasnipetuję wam nutę nową. Czy nie? Dawaj może. Troszeczkę, co?
Yo, słuchaj, ja iPhone, ale bez Face ID, nikt nie może do mnie na konto wbić. Wygram coś albo przegram nic, ona cieszy się, że ma za darmo drink. Może na serio mam talent, może to wyszlifowałem, może zaniżacie skalę, dlatego z wami nie siedziałem. To zrobię na rzeczy planie, wiedzę, że co mają między na zamek. Nigdy się nie zatrzymałem, a tyle razy robię.
Ja pierdolę, jaki kot. Kurwa, jaki kot!
Dlaczego on się zabił?
No bo... A jak się... Jaka pogoda u ciebie?
Ładna.
No.
Zachód słońca jest różowe niebo, a u ciebie?
Nie, mam rolety.
A, myślałam, że popatrzymy na to samo słońce. Dobra, nara.
A co nara? A...
Tak. Kurwa. Jezu. Okulary o mi. Nowa... A! Kurwa! Kurwa! Mały palec! Kurwa mać! Ale zajebałem! Schody jebane! Wiedziałem, żebyś ty to zrobiła, ale wyjebałem! Ale wyjebałem! Nie ma paznokcia! A! O! Kurwa! Przepraszam, przepraszam. O! Jeszcze mam frajera długiego. A. Widzicie? I właśnie dlatego jest zawsze włony mój pomocnik. A! Kurwa, nie mogę łazić.
Schody.
Ja pierdolę.
Dziś urodziny ma Donald Tusk, życzenia mu złóż.
Pawlik, tyle mogę pokazać.
Myślę, że też bym chciał tutaj pochwalić też tego pierwszego chłopaka za w ogóle odwagę, nie? Że to zrobił, bo nie jeden by nie miał jaj, żeby no ruchać inną typiarę w drugim pokoju. No jest to na pewno też...
O! To jest bezczelność to jest.
No.
Pozytywnie nastawiony do mnie.
Brain is close. I mean, why is nobody looking there?
One somewhere push.
Robię dymy. Uwaga tu.
Nie ma mamo.
Został jeden wróg. Tak łatwo nie zginę.
Grazie mille, Reina, grazie mille.
Nie wiem, co on do mnie mówi.
No trupa to dupa!
O kurwa, nie! Nie! Nie!
O, Snacks dzwoni. Hello, my friend!
Siema, co tam?
How are you today? You alright?
<laughs> Git, git.
Kurwa, kiedy coś gramy, byku?
A nie wiem, no na razie mam treningi, wiesz?
Jakie kurwa treningi, chłopie?
No w CS-a, no przecież nie na siłce.
No ale to będziesz kurwa cały czas siedział i trenował, chłopie. Trzeba się też trochę rozerwać, coś pograć, coś się pośmiać, chłopie.
No pograłbym, no ale na pewno nie, no dzisiaj ciężko, no mam trening i tak dalej.
No to dzisiaj nie, no to dzisiaj nie, no ale tam w któryś dzień, kurwa, powiedz tam do Taza, że kurwa robisz trening z Szelim, chłopie, i że odpuści ci.
Dobra, może zapytam się go.
No.
Chyba że za Olka chcesz z nami trening zagrać, to się za Hadesa wezmę, co myślisz?
O, to dawaj, a da się tak?
Dalibyśmy to radę pewnie ogarnąć jakoś, nie?
No to dobra, to kurwa zapytaj się Taza i jak coś, to ja za Hadesa wejdę i zobaczymy, kurwa, który snajper lepszy, ja czy Hades.
Agatkę do partnera. Gdzie jest pierdol? Nie będę stary, stary. To jest jakaś mafia katowicka. Ratuj ją. Stara, kto mnie uratuje? Dobra. Cicho teraz.
Oho, chyba teraz
Na spokojnie, na spokojnie, zwolnimy sobie i zobaczymy. A to ciekawe akurat. Halo?
Leci w ciebie.
Staramy się, Lucy.
No ja chcę rozpierdolić to. Ja wybucham tą helkę, nie? Wypierdalam Denisa w powietrze, tylko niech zleci do dołu.
Możliwe, że blokada G-klasę uratowała ci przyzwoitość.
O, Helka boom zrobił.
Próba skoku na autobusiarnię nieudana. Idziemy dalej od
Dobra,
Ej, palę
No.
Co, spoko. Nie ma tam nic złego. Co ty? Kichasz? Tak śmiesznie.
Tam jest sekret, musisz to rozkurwić.
Nic nie rozkurwiam. Tak i tak się cieszę, że do tego podeszłem.
Dobra, już.
Oła, kurwa. O kurwa. Normalnie, no guma to guma, no.
O, ty szuma to.
O ja pierdolę, chłopie.
Jeden, dwa, jeb.
No
Jebana, co?
Poka flery.
Pierdolona.
Nie, no jest ślad, jest. Pasek jak chuj.
No nie, jest zepsuta.
No kurwa, to jestem w dupę wsadzam lufę.
Microphone activated. Microphone muted.
Push me to Nico.
To chyba nie jest to Maja. Ale kurwa niespodziewane, debile jebane. To była najbardziej spodziewana rzecz.
Nie, to chodzi, ty nie rozumiesz, to chodzi o to, że jak Garbatemu się będzie chciał porwać, to porwie Józka, a nie Maję.
Daj mi kilka gramów, a ja zrobię z tego wodę. To weź lataj tak dzisiaj.
Tak, tak. O, dobrze, dobrze. Przypominasz mi mojego ojca.
Przepraszam, gdzie panie kupiły te napoje?
W Starbucksie.
A, to daleko pewnie, nie?
Trzeba będzie zajść.
A orientujecie się może, czy gdzieś tu gdzieś coś, gdzie się napiłem, bo tu kolejki takie są, że masakra.
Gdzieś kiedyś Caffè Nero, ale tak daleko, nie pamiętam, gdzieś tam pod koniec.
Dobra, to będziemy szukać. Zdrówka. Poszły w drugą stronę.
Jest. Wow! Czarny, nie widać nic! Wow! Dobra, bo moja kamera źle czarny łapie. Przepraszam, pierwszy raz to robię. Dobra. Widać co?
Jest. Chyba wystarczy nam, co? Chyba wystarczy nam, tak mi się wydaje. Frutti di Maria? Myślałam, że miał Tutti Frutti kiedyś piosenkę.
Nie. Nie. Nie dam rady. Przepraszam, mi już jest słabo. Mnie wszystko boli. Tu mnie boli, tu mnie boli, tu mnie boli. Wszystko mnie boli. Mm-mm.
Kurwa.
Zamykają. Pod przybo.
Tak, wchodzą górą.
Ładnie. Na jeden.
Nie.
Ej, zabiłem go u mnie na screenie. Dziś 11 HP, u mnie się przewrócił. Jebać.
Mogę flashować za plecy.
Brawo.
Trzech, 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 trzech.
Brawo.
Jeszcze jeden.
Lewo. Sprawdzimy myszkę zaraz twoją.
Czemu?
No kurwa!
Jak wpierdalasz na gościa 5 buildów? 20 HP. On sobie kurwa ich obu jedną pompą zabił? Ta. O kurwa mać.
Obcisłe to widać dupcie, ale gdyby nie było widać dobrze dupci w lustrze, to zrobiłem jeszcze takie zdjęcie.
Jaki kurwa
Ej, Makuk, kurwa! Sorry Twix, kurwa, Makuk! Kurwa!
Nie.
I auto.
Co to było? Widziałeś to, kurwa? Widziałeś to?
Auto. Leży auto.
Kuchnia podchodzi. Masz w kuchni?
No.
Nie.
No nie no, to jest kurwa koniec świata. Opa no.
No charges left.
Side.
No charges left.
Backside.
Placing
Still backside.
Sorry.
Jakie bomby.
No jakie bomby! Ulululululu.
Biedny. Nawet koksu nie dał.
Cały czas wisi nad nami.
Spokojnie, my już kończymy.
A macie kanister, żeby tą naszą zatankować?
Starczy nam.
Mieliśmy mniej niż pół baku.
Może ktoś go kurwa znajdzie.
Może ktoś go znajdzie, może to nawet i lepiej.
No.
Cały czas nad nami.
Jakiś budowlaniec kurwa se będzie miał.
Chyba poleciała się zatankować, już nie wróciła.
Dmuchaną lalę.
Jedną kurwę mniej.
Dokładnie.
Jestem czyścicielem kurew.
Dobrze, dobrze.
Precz z kurestwem.
Dzień dobry, witamy.
Chcecie prezydenta, który zapewni spokój i pokój.
Dobrze, Joanno.
Właśnie dlatego powinniście głosować.
Jest imperator.
Super, super, pani Joanno.
Palpatine.
Prezydenta, który postawi do pionu i Tuska, i Kaczyńskiego, aby wreszcie przestali dzielić w swoim partyjnym interesie Polskę na lepszy i gorszy sort.
Chcemy, chcemy.
Dobra, Jasia, niech się
Dobra.
Dobra, Asia, i ciągaj się, kurwa. <laughs> Ślizgaj stąd.
Nie, teraz final boss. I to był przeskok poziomu według ciebie? Według ciebie to był przeskok poziomu?
Ale powiedziałeś kurwa final boss, ty! No powiedziałeś final boss, kurwa, ty. A teraz ty mi.
To był przeskok z 50% na final boss? Ja nie walę, ja już nie skaczę.
Kurde. Can you flash, flash, flash? Ja pushing. Jejkuś.
Out mid. To jest ogólnie.
Co on robi?
Odjebany. Ale Drunk Father jest odjebany na szczęście.
Co? Jak my to wygraliśmy?
Nie, nie wiem, on.
Wziąłeś to?
Ja pierdolę!
Dobrze jest?
Kurwa, stary forma siedzi.
Tam ci coś nie wypadło, kurwa.
Żeby ci
Trochę, kurwa, trochę trenuję ostatnio z ojcem, kurwa, hantle podnosimy. No ogólnie jest co ćwiczyć, tak? Ojciec przepisał alkohol do kucia, więc normalnie jest jebany i mówi, że po prostu miesiąc przerwy trzeba od kucia, ale to spokojnie.
People cute? Tyle. Tyle. Tyle będzie? Ślicznie? No ładnie.
Co za piękna pani. Ładną mam bluzeczkę. Piękna. To nie jest piżama. To nie jest piżama, ale też mi się to kojarzy z takim piżamowym vibe'em. Ogólnie bardzo wygodne i mogłoby być piżamowe. Smakowało piwko wczoraj, Zetroxa je analizowałam i ono, ja tam czuję bardzo dużo owoców i pyszne, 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 dobre bardzo, no. Czy moje ulubione zero piwo? W ogóle nie szanuję piw zero, ale możliwe. Możliwe, że tak. Cześć Radi. Cześć Radi, witam cieplutko.
Ja pierdolę. No nie no, kurwa. Co? Wypierdalam stąd. Wypierdalam stąd. Wypierdalam stąd, kurwa. Wypierdalam stąd. Wypierdalam stąd. Wypierdalam stąd. Co to kurwa jest, ty? Ja nie
Nie szykujmy się, najważniejsze to rozmiar i kolory. Rozmiar się zgadza. <laughs> Duży czarny. Zobaczymy jak...
Naprawdę. Omygy. Omygy. Czy ja mogę to pokazać? Fajnie. Cieszę się, że żuczki i neksiarki się spotkały razem. Nie wiem, jest mi strasznie miło, że wszyscy jesteście. Fajnie.
Wszedłem dolny Saju.
Ja przyszedłem, Nie ma niebieskiej.
Jest dolny jeden.
Mogę ci najdować na dolny teraz, Pago.
Daj.
Dobra. Może odpuścić.
Dajesz?
Najduję. Ja nie mam.
Kurwa!
Ładnie, Piotr. Gdzie oni są, Izak? Dobry.
Leży.
I defense teraz.
Ja pikuję, no dobra, nie pikuję.
Dobra, Kanada albo USA od razu. North Pearl Street. North Pearl Street. St. Petersburg! W sensie ST? ST? A. ST to jest Street. Ej, nie wiem czemu, ale mój mózg mówi mi, że to będzie gdzieś niedaleko Chicago. Serio, tak mi mój mózg odpowiada. Jakby czuję, że to jest gdzieś obok Chicago po prostu, bo tak czuję.
No kurwa, no pomóż mi!
Ja pierdolę, pomóż mi.
No stoję sam w sajdzie, a ty się chowasz kurwa na tym.
Ty nie musiałeś się wychylać z tego BS-a, kurwa, w ogóle. Co ty się do niego prujesz?
No ale ty mi wybiegał z małych drzwi, kurwa, to co miałem zrobić?
Kurwa, krowo cycata, co się prujesz znowu? Ty, uspokój się tam. Graj normalnie, a nie.
Zatkaj sobie nos i normalnie lecisz. Jak zatkasz nos,
Jedzie szamar.
Kurwa, zapomniałem, żeby nie stać naprzeciwko, ja pierdolę, nie.
No jedziesz, kurwa! O kurwa! O fu!
Ja pierdolę jak! Ale ja! Ja pierdolę.
O Jezus.
Trzymaj!
Szmato jebana! Się liczyć.
Double holding. Backside, stunning him. Should be stunned. Backside stick.
Come back to me, come back to me, come back to me.
I will try, but
I Oh, sorry.
I cannot.
I'm coming city, bro. It's a tape. Nice.
Opera us, opera us.
O, backside był. Szukam go.
Możesz poczekać.
Dobra, jak podejdziesz.
Nice, good kills, very good kills.
Super, sorry. Chcesz kija?
Dzięki. Nie!
Nienawidzę ludzi, co zazdroszczą zamiast się cieszyć. Mi się wydaje, że osoby, które przychodzą i pytają, co tak mało osób, to nie jest tak, że chcą źle, tylko nie rozumieją, że to jest nietaktem. Bo to jest tak, jakbyś poszedł do kogoś, kto na przykład nie ma ręki i powiedział, co tak mało kończyn. No tak mam. Cieszę się z tych, co mam.
Nie, no Ty totalnie nie potrafisz w dobre przykłady.
Dobra, przesadziłam. <laughs> Naprawdę.
To jest tak, jakbyście poszli do kolegi i powiedzieli mu, ruchałem ci matkę.
No siema, witam tutaj.
Dzień dobry, cześć.
Siema, siema. O, hej, Sini.
O.
Kurwa, Sini, co ty masz na...
Co?
No cicho, no cicho.
To jest najlepsze, że dostałem maila z Faceita. Dostałem maila z Faceita od głównego admina, ale nie mogę wam go pokazać. Ale mniej więcej mogę wam powiedzieć, co tam jest napisane. Wiecie, kurwa, że 1400 zgłoszeń było na mnie, nie, że jestem, kurwa, tym, że tam pisali, czekaj, co oni tam pisali? Że kurwa, że jestem boostowany albo za smurfing. Wydaje mi się, że chodziło o to, żebym po prostu dostał 1400 reportów. <laughs> I śmiał się, <laughs> śmiał się, kurwa, ten admin jak chuj.
Chodzę na BS, no.
Dobra. My top mid czy?
No top mid. Jest top mid jeden. Leży jeden. Więcej.
Jeszcze, jeszcze.
Oj, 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 oj.
P,
P, P, P, P. Dolny może być.
Uciekł, respa uciekł jeden.
Gonię go.
Czyli agresywna gra popłaca.
Tak jest.
Tylko.
Ty w dolnym jest.
Co uciekł respa?
Paweł.
Pago, tu.
Ja im na plecy wchodzę.
Jest to ja czekam chwilę.
3, Bo to jeszcze raz trzeba.
Jeszcze raz trzeba.
Czemu jeszcze raz?
No bo trzeba, bo
Czemu niby nie, no ale nie, no pojebało was, kurwa, no takie pizdy, kurwa, jeszcze raz.
Nie, Według mnie jest zaliczone, no.
Czemu?
Bo to Amar jest dzisiaj włodarzem.
Lej go, lej go, lej go.
Dobra. Kurwa.
Od razu pachy umyte.
Kurwa, ma.
Chodź, chodź, chodź. Stój. Kurwa, pa.
Ale kurwa sweter. Poka nogę.
O, dotknijcie se, kurwa, jakie gładziutkie.
No. Dotknij. Daj widzowi dotknąć.
Zobacz.
Jest. Dobra, kto teraz?
No teraz ja.
Anglik.
Ale wiecie, co jest najlepsze?
Ja to przystaję
że Anglik dostaje takiego loła teraz.
No,
ja tylko na to czekam.